Dzień dobry, ja nazywam się Jan Kropiwnicki, to jest Iza Wasilczuk, to jest Jacek Druć. Jesteśmy z Technikum Programistycznego INFOTECH w Białymstoku i realizowaliśmy projekt pod tytułem Badanie efektywności urządzenia rozpoznającego emocje dla osób niewidomych i niedowidzących. Polegało to na tym, że stworzyliśmy program, a później urządzenie, które wykrywało emocje na podstawie wyrazu twarzy u rozmówcy. Urządzenie miało być korzystane przez osobę niewidomą, która, jak wiadomo, nie może zobaczyć tego wyrazu twarzy, więc trudniej, o wiele trudniej stwierdzić, jaka jest emocja i w ogóle co się dzieje w rozmowie. Przeprowadziliśmy badania w Polskim Związku Niewidomych naszego projektu. No i cóż, mamy nadzieję, że Rzeszów otworzy na nas swoje bramy.
Osób niewidomych i niedowidzących.
Na pewno przyjemnie jest wygrać taki konkurs. Nie mogę się doczekać, kiedy już w końcu pojadę do tego Rzeszowa i mam nadzieję, że w Rzeszowie pójdzie mi tak samo dobrze, a nawet jeszcze lepiej niż tutaj w Białymstoku.